Cześć! W dzisiejszym materiale omówię automatyzację wysyłki paczek w furgonetce. Do tego wykorzystana została również aplikacja baselinker oraz Airtable. Ja nazywam się Kamil Zazula i w firmie Devesol zajmuję się tworzeniem automatyzacji procesów biznesowych. Zapraszam do części merytorycznej. Jeden z naszych klientów specjalizujący się w serwisie urządzeń elektronicznych napotkał problem podczas ręcznego wypełniania formularzy tworzenia przesyłek w serwisie Furgonetka. Chodziło głównie o to, że proces ten był bardzo czasochłonny, a dodatkowo występowały różnego rodzaju błędy, ponieważ praca ta wykonywana była przez człowieka. Aby rozwiązać te problemy, zdecydowaliśmy się na zautomatyzowanie procesu wysyłki poprzez integrację Airtable, baselinker i furgonetki za pomocą narzędzia Make, dawniej zwanego jako Integromat. Wykorzystanie gotowych modułów dostępnych w Make pozwoliło na szybką i efektywną integrację tych narzędzi. Airtable służyło jako centralna baza danych przechowująca wszystkie niezbędne informacje o przesyłkach. Baselinker pełnił rolę pośrednika, przesyłając dane z Airtable do furgonetki, natomiast aplikacja Furgonetka została wykorzystana do finalizacji procesu wysyłki, gdzie dane były automatycznie przesyłane i przetwarzane. Czym jest baselinker? Jest to system do integracji różnych platform e-commerce. Umożliwia on na przykład obsługę wszystkich zamówień ze sklepów internetowych w jednym miejscu, masowe wystawianie oraz edycję aukcji i ofert na wielu platformach, czy automatyczną synchronizację stanów magazynowych oraz cen. Czym jest natomiast furgonetka? Serwis ten pozwala zarówno firmom, jak i osobom prywatnym na szybkie i tanie nadawanie przesyłek kurierskich. A teraz szczegółowe omówienie automatyzacji. Automatyzacja ta pobiera dane o zamówieniach zapisanych w Airtable. Są tam na przykład dane dotyczące nadawcy, odbiorcy, ich adresy czy wartości zamówień. W module wywołującym automatyzację, czyli moduł Airtable, pobieramy wszystkie zgłoszenia z tabeli zgłoszenia talii. Mówi to nam o tym, że w tej tabeli znajdują się wszystkie zgłoszenia, które otrzymaliśmy od naszych klientów za pomocą formularza stworzonego w talii. Dodatkowo automatyzacja pobiera tylko te zamówienia, które mają status zakwalifikowany. Kolejnym modułem jest moduł baselinker. W tym module dodajemy wszystkie potrzebne informacje, które mają zostać dodane do naszej przesyłki, do naszego zamówienia w Baselinkerze. Kolejnym modułem jest również moduł baselinker, tym razem o nazwie Make an API Call. Tutaj wybieramy metodę, która powinna zostać wywołana.
Oraz w parametrach ustalamy wszystkie wymagane dane potrzebne do prawidłowego utworzenia przesyłki w furgonetce. Wybieramy tutaj na przykład, jaki to ma być kurier, czy ma być zawarta etykieta zwrotna, typ przesyłki, wartość przesyłki, wymiary, wielkość i waga przesyłki. Kolejnym modułem jest moduł Gmail. Na tym etapie wysyłamy wiadomość czy to do nadawcy, czy to do odbiorcy, jak już sobie ustalimy, z informacją o tym, że kurier został zamówiony. Ostatnim modułem jest moduł Airtable. I tutaj aktualizujemy rekord, który został pobrany w pierwszym module Airtable, a dokładnie zmieniamy status na wysłany i zapisujemy numer przesyłki, który został wygenerowany w furgonetce.
Jak widzieliście, nie była to bardzo skomplikowana automatyzacja, jednak pozwoliła ona osiągnąć kilka pozytywnych korzyści biznesowych. Między innymi oszczędność czasu, ponieważ pracownicy nie muszą już ręcznie dodawać danych do furgonetki. Po drugie, redukcja błędów. Teraz, gdy robi to automatyzacja, nie ma możliwości, aby pojawiły się jakieś błędy w zapisywaniu, przepisywaniu czy dodawaniu nowych przesyłek. I ostatnią korzyścią jest na przykład zwiększenie wydajności pracowników, ponieważ mogą oni teraz zająć się bardziej wartościowymi zadaniami w firmie. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jakie kolejne projekty automatyzacyjne wdrożyliśmy dla naszych klientów, to zasubskrybujcie ten kanał. W następnych odcinkach opowiadał będę o jeszcze bardziej ciekawych automatyzacjach. Do zobaczenia, cześć!